Grubość owocu jest ważniejsza niż smak. Ten temat poruszymy. W drugiej części poznasz Martę, która na poletku badawczym posadziła pierwsze truskawki od szkółki Niewczas, ale wróćmy do tematu, który jest tutaj głównym tematem na kanale, grubość borówki. Powtarzam i to już wielokrotnie, że lepiej mieć dwa razy mniej owoców na każdym krzewie, ale żeby były grube, niż odwrotnie. Bo właśnie, jak mieć grube owoce borówki, od czego to zależy, za chwilę postaram Ci się wytłumaczyć, ale po chłopsku też absolutnie nie chcę tutaj się wymądrzać ani popisywać, ale przed tym wszystkim chcę Ci pokazać jeszcze takie właśnie ujęcie, gdzie mamy momentami krzewy oblepione owocami, tych owoców jest bardzo dużo, ale to jest, zobacz, teraz drugi biegun, krzew, na którym tych owoców jest mniej, ale one są grubsze. I teraz jako ciekawostkę jestem przekonany, mogę Tobie to powiedzieć, że tam, gdzie jest tego owocu mniej, ten owoc będzie miał w sumie z tego krzewu większą masę niż te wszystkie drobniutkie na krzewie, gdzie jeszcze i te drobne ciężej zebrać, trudniej sprzedać, same minusy. Stąd właśnie tak ważna jest grubość owoców borówki i tak ważny jest temat, który dzisiaj troszeczkę chcę skubnąć. Za chwilkę Tobie pokażę, jak tutaj zauważyć różnicę, bo to wcale grubość owoców nie zależy od nawożenia, tylko właśnie od tego, jak te soki tutaj przedostają się do tego rosnącego owocu. To obejrzymy i idziemy do Marty na poletko badawcze zobaczyć, jak tam idzie sadzenie sadzonek truskawki Frigo. A Frigo to też ciekawy temat, więc lecimy dalej z tematem. I zobacz, po lewo, po prawo to jest ta sama odmiana borówki. Spójrz, jaka lepsza kondycja tych pędzików tutaj jest i jak lepiej owoc wygląda. I tu boróweczki będą pięknie rosły, będą miały masę, będzie łatwo je sprzedać, łatwo zbierać, same plusy. A tu będzie odwrotnie, same minusy. Trudno narywać, mała masa, ciężko sprzedać i widzimy, stąd właśnie tak ważne jest cięcie. I na poletku badawczym, gdzie już mamy kolekcję odmian borówki, pojawi się kolekcja odmian truskawki od szkółki sadzonek truskawek Niewczas. I pierwsza odmiana została posadzona, jest to odmiana Granda Rosa wczesna, co oznaczone jest, i cała kolekcja odmian ze szkółki Niewczas właśnie jest w trakcie sadzenia i jako ciekawostka tak właśnie wyglądają sadzonki Frigo. Tu mam w ręku sadzoneczkę San Andreas.
No i ze szkółki przyjechał taki poradnik, który nam tu pokazuje, jak sadzić prawidłowo. Na pewno trzeba uważać, żeby tych korzeni nie podwijać, tylko tu używamy łopatek, otwory robimy i się w miarę dobrze tutaj korzonki wsuwają, żeby nie podwijać. O, i już niedługo też będą kwiaty, bo to właśnie jest zaleta sadzonek frigo, że to zaraz będzie wszystko startować, ruszać i też będziemy co jakiś czas tutaj na poletko badawcze zaglądać, bierzemy się za sadzenie, więc też myślę, że dla Ciebie jako obserwatora kanału Życie w Ogrodzie to jest dobra informacja, bo zawsze tutaj będziemy mądrzejsi. Kolekcja odmian, ale to nie na jeden odcinek, stopniowo tutaj będziemy temat poruszać. Pozdrawiam, trzymajcie się, no i widzimy się za kilka dni.